Jedzie, niech kądź ponagrywa.
<laughs> Gleba.
Kądź się opala.
O, jakie słońce!
Uwaga, najeżdżam w poszukiwaniu słońca.
Podniósłbym nogę, ale mi się woda z buta wyleje. O tak leżałem w kałuży, o tak.
Pokażemy.
Jak pójdę do lekarza, to mu zaniosę filmik.
<laughs> Panie, o takie mi się porobiło.
O tak mi się porobiło, co to z tym zrobić? To jest przyczyna, pan lecz.
Ty, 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 ty. Mati ma dętkę. 8 atmosfer w kole. Może nie obróci opony, nie urwie wentyla. Mówię może, bo to nic pewnego jeszcze.
A dlatego 8, że mówię, że do enduro to tak troszkę mniej trzeba.
<laughs> Docelowo miał być 20, ale tak stwierdziłem, a zaszaleję. Zbliżenie. <laughs> Szukamy
Wiosna idzie, bąki latają.
Szukam winowajcy w tej okolicy. <laughs>
Ostatnio się tak zastanawiałem, czy jak idę na mrozie i puszczę bąka, czy to widać.
Kiedyś robili najazd tym, kamerą termowizyjną.
Właśnie też mi nie mamie mówiłem, mama mówi, że jestem pojebany. <laughs> Mówię, że chodziłbym i tak wiesz, jakieś laski, takie dupy jakby chodziły.
I wow, puściła bąka.
Tak, o, o.
Co się narobiła? <laughs> Nie wstyd ci? Taka ładna, takie rzeczy. Zrób najazd, pokażę, jak sobie odciążyłem kask. Szala. Przy skokach mi opadała przyłbica i się poirytowałem nieco i w krzakach gdzieś leży reszta.
Zobacz, czy ci będą pasować. Pewnie luźne, ale...
Proszę Państwa, Adam Małysz już siedzi na przedbiegu, szykuje się do skoku. I skacze!
Złoty medal! Noty sędziów 20, 20, 20, 19,5 ruski.
Yeah! Polska biało-czerwoni!
Tu jest ten dołek gdzieś pode mną wykopany?
No, to nieduży.
Fajnie się sączy.
To nie są przelewki.
O tu bańka.
Wolne obroty.
Na biegu jałowym.
Nierówno chodzi, trzeba synchro.
Synchro z drugim.
Synchro klamry.
Spróbuj na dwa gary.
Uwaga. Pałeczka.
Symfonia na dwa buty enduro.
Jak jadę i jak skaczę, to mnie ściąga na tą, czekaj, na tą stronę, bo mam jedną klamrę mniej.
I zgubiłeś całkiem?
Nie, w kieszeni.
Masz. A na łące paso się motory.
Every time in teren I feel woda in my booty.
Titanic.
Titanic. Skoczę?
Nie.
<laughs> Ja nie skoczę?
A tu jest piach, możesz skakać.
Co?
Tu jest piach, możesz skakać.
Skok w piach.
Przyjadę z kaftanem po ciebie. I bynajmniej nie będzie to kaftan enduro. A teraz wejdź, cwaniaku.
Ja nie wejdę.
Ratunku! To jest ostatnia noga ratunku! Ja pierdolę. Pojebany.
Skakamy na sam dół?
Nie, możemy spróbować tak szybko przebiec po lodzie, żeby się nie złamał.
<laughs> W sumie, co nam leży?
No. Ja to mam wyjebane. Kurwa, nie wiem, prać dzisiaj czy nie?